Cześć Marcinku. Tak patrzysz sobie, że tak sobie siedzę, siedzę, siedzę.
Dobry wieczór.
Tak, a ja lubię sobie siedzieć tak wieczorową porą, a szczególnie na krzesełku. A krzesełku dlatego, bo ona ma e, dwa takie znaczenia, można powiedzieć. Dwa rodzaje krzesełka mamy na obozie. Jedno takie jak tutaj, o. Tak. A drugie takie, tylko że bez przyrządów. Sami rozumiecie, o co chodzi.
Tylko nogi? Ręce do przodu. Ręce do przodu. Jak kara, to kara. Ręce do przodu, to się oszukuje.
Panowie, o której trzeba było się być w pokoju?
Dwudziesta pierwsza.
Jak dwudziesta druga?
Dwudziesta druga.
A która jest godzina?
Dwudziesta trzecia.
Ale można było rozmawiać do dwudziestej trzeciej. Jak to? No tak.
Panowie, jest godzina dwudziesta trzecia czternaście. Tak? Czy zasady to zasady?
Tak.
Trzeba ich szanować, je szanować?
Tak, tak jest, panie Tomaszu.
Tak jest.
Tak jest, szef.
Tak jest, szef.
Tak jest, szef.
Jeszcze raz?
Tak jest, szef.
No ja myślę. Jak się czujesz, przyjacielu?
Jak młody Bóg.
<laughs> Jak młody Bóg. Ugięte kolanka? Dobrze. Słuchajcie, jeżeli wytrzymacie jeszcze dziesięć minut, będziecie wolni, będziecie mogli spać.
Pupa niżej.
Dobrze? To są łzy przez śmiech, mam nadzieję, czy tam śmiech przez łzy.
Dobra, to co? To ja uciekam i wrócę za pół godziny, nie?
No ja tak, a ja sobie tutaj posiedzę. Na krzesełku. Bo porządek musi być.